Witaj! Dzisiaj przedstawię Ci, jak złożyć wniosek o płatności obszarowe w aplikacji eWniosek Plus. Nagranie podzieliłam na trzy części. Część pierwsza dotyczy beneficjentów posiadających mniej niż 10 hektarów gruntów ornych. Część druga dotyczy beneficjentów, którzy posiadają od 10 do 15 hektarów gruntów ornych. Część trzecia dotyczy beneficjentów, którzy posiadają powyżej 15 hektarów gruntów ornych. Pamiętaj, termin na składanie wniosków jest od 15 marca do 15 maja, a płatności będą przysługiwać rolnikowi, który na dzień 31 maja danego roku ma do tego gruntu tytuł prawny. Pierwszym krokiem jest zalogowanie się do aplikacji eWniosek Plus. Link do strony logowania znajdziesz w opisie. W tym miejscu wpisz swój login i hasło. Natomiast jeżeli nie pamiętasz hasła, możesz kliknąć przycisk Nie pamiętasz hasła. Tutaj musisz wpisać swój login i kliknąć przycisk Dalej. Następnie wpisujesz 8 ostatnich cyfr rachunku bankowego, na który agencja wcześniej przelewała Ci pieniądze oraz kwotę ostatniego przelewu z ARiMR w 2019 roku. Następnie wciśnij Weryfikuj. System automatycznie nada Ci nowe hasło, o którym Cię poinformuje. Na początek sprawdź, jakie płatności masz odznaczone we wniosku. W tym przypadku jest to JPO i płatność ONW. W kolejnym kroku sprawdź działki ewidencyjne w zakładce Działki referencyjne. Sprawdź ich numery oraz powierzchnię. Przypominam, że MKO jest to maksymalny kwalifikowalny obszar, o jaki możesz ubiegać się do płatności. Jednakże możesz go zanegować, zakładając rozbieżność na działkę, na przykład wtedy, kiedy na działce nieużytek został uzdatniony do użytku rolnego i jest na nim uprawa rolna. Następnie sprawdź działki rolne, ich powierzchnię oraz uprawy. Jeśli od zeszłego roku zmieniły Ci się uprawy na danej działce rolnej, musisz tą zmianę wprowadzić na mapie, ale o tym później. Przechodzimy do zakładki rozbieżności, ale jak widzisz, tutaj nie ma założonych żadnych rozbieżności. Teraz przechodzimy do zakładki mapa. Możesz zmienić uprawę lub dodać płatność, jeżeli uprawa do tego się kwalifikuje.
Zobaczmy, jak to przełożyło się na wniosek. Z automatu odznaczyła się płatność do powierzchni upraw buraków cukrowych. Jednakże musisz pamiętać o tym, że obowiązkiem Twoim jest dodać umowę, którą wcześniej zeskanujesz. Możesz również zrobić zdjęcia telefonem, ale trzeba pamiętać, by była ona czytelna i w całości, aby żadna jej część nie była ucięta. Teraz pokażę Ci, jak zmienić uprawę. Zobaczmy, jak to przełożyło się na wniosek. Tym razem płatność do upraw buraków cukrowych nie odznaczyła się z automatu. Musisz odznaczyć ją ręcznie. Teraz pokażę Ci, jak dodać nową działkę ewidencyjną. Musisz przejść do zakładki mapa i kliknąć ikonę z wykropkowanym kwadratem. Teraz kliknij na działkę ewidencyjną. Możesz sprawdzić, czy działka ewidencyjna została dodana. Następnie odkliknij ikonę Dodaj działkę. Naciśnij ikonę Kopiuj geometrię i kliknij na wcześniej dodaną działkę ewidencyjną. Teraz zdecyduj, jaką powierzchnię chcesz przejąć. W tym przypadku jest to powierzchnia działki ewidencyjnej lub powierzchnia MKO. Jeśli na mapie będzie warstwa tuzu lub sadu, będziesz mógł przejąć tę powierzchnię. Spójrz, jak dodać uprawę na dodanej przez Ciebie działce ewidencyjnej. Kliknij na działkę ewidencyjną i wybierz uprawę. Możesz sprawdzić, czy aby na pewno wszystkie płatności są odznaczone do tej uprawy. Uprawę na tej działce zatwierdzasz poprzez kliknięcie poza uprawę. Teraz pokażę Ci, co zrobić, jeżeli na jednej działce ewidencyjnej masz więcej niż jedną uprawę. Aby Ci to pokazać, usunę pszenicę ozimą. Aby narysować uprawę na działce ewidencyjnej bez upraw, klikasz przycisk Narysuj, rysowanie uprawy. Następnie rysujesz uprawę, przesuwając niebieski punkt. Rysowanie jest bardzo łatwe, ponieważ niebieski punkt jest przyciągany do linii MKO. Możesz powiększyć sobie obraz, aby wyrysowanie uprawy było bardziej dokładne. Wybierz uprawę. Kliknij poza uprawę i odznacz ikonę Narysuj. Na pozostałej części działki możesz narysować uprawę poprzez ikonę Narysuj, ale możesz też przejąć geometrię.
Wyskoczy Ci komunikat, który mówi o tym, że Twoja geometria nakłada się na inną uprawę. Możesz tą geometrię edytować poprzez przesuwanie niebieskich punktów lub przycisnąć przycisk Skoryguj. System zrobi to automatycznie. Jak widzisz, powierzchnia została dociągnięta do wcześniej wyrysowanej pszenicy jarej. Teraz odkliknij ikonę Przejmij geometrię i kliknij na wyrysowaną geometrię. Następnie wybierz uprawę. Zobaczmy, jak przełożyło się to na wniosek. Teraz w uprawach masz trawę, pszenicę jarą i ozimą. Przejdźmy do podsumowania. Ważne! Jeżeli na wniosku jest mniej niż 10 hektarów gruntów ornych, nie masz obowiązku wymieniać wszystkich upraw. Wystarczy, że wyrysujesz tylko trawy na gruntach ornych, tus, sad, soję. Pozostałe uprawy mogą nie być wyszczególnione, czyli będziesz miał tylko działki rolne główne, na przykład AJPO, BJPO i tak dalej. Jeżeli wszystko się zgadza, możesz przycisnąć Potwierdzam poprawność danych i wysłać wniosek. Pokażę Ci, jak dodać płatność dla młodych rolników. Odznaczasz płatność dla młodych rolników i musisz oświadczyć, czy samodzielnie prowadzisz gospodarstwo rolne, czyli nie pozostajesz w związku małżeńskim, czy prowadzisz gospodarstwo łącznie z małżonką czy małżonkiem, czy sprawujesz kontrolę nad osobą prawną lub nad grupą osób. Jeżeli prowadzisz gospodarstwo wspólnie z małżonkiem, musisz wpisać PESEL małżonka. Jest to pole obowiązkowe, potrzebne do weryfikacji. Ja odznaczę, że samodzielnie prowadzę gospodarstwo rolne. Teraz Ci pokażę, jak dodać płatność do powierzchni upraw roślin strączkowych na ziarno. Aby się dowiedzieć, jakie rośliny są uprawnione do tej płatności, odsyłam Cię do broszury, do strony 16. Link do niej znajdziesz w opisie. Aby Ci to pokazać, zamienię trawy na łubin biały.
Zobaczmy, jak przedstawia się to na wniosku. W działce podrzędnej została dodana płatność PSTR i pod tą działkę został dodany łubin biały. Teraz pokażę Ci, jak dodać płatność do powierzchni upraw roślin pastewnych. Aby się dowiedzieć, jakie rośliny są uprawnione do tej płatności, odsyłam Cię do broszury, do strony 16. Link do niej znajdziesz w opisie. Przejdźmy do zakładki mapa. Aby dodać uprawę PPAS, usunę uprawę pszenica jara, a następnie dodam płatność do roślin pastewnych za pomocą przejętej geometrii. Pamiętaj, aby odznaczyć płatność PPAS. Spójrzmy, jak to przełożyło się na wniosek. Teraz mamy w działce A2 płatność do roślin strączkowych, natomiast w działce A3 płatność do roślin pastewnych. Teraz przy wykorzystaniu poprzednich kroków powiększymy nasze gospodarstwo tak, aby posiadało więcej niż 10 hektarów gruntów ornych. Z automatu została odznaczona płatność do truskawek. Jak widzisz, gospodarstwo zostało powiększone o następujące działki ewidencyjne. A tak przedstawiają się działki rolne.
Tym sposobem suma gruntów ornych w gospodarstwie wynosi 14,13 hektara. Dlatego zobowiązani jesteśmy do prowadzenia co najmniej dwóch różnych upraw na gruntach ornych, przy czym uprawa główna nie powinna zajmować więcej niż 75% gruntów ornych. Jeżeli gruntów ornych by było powyżej 30 hektarów, zobowiązani byśmy byli do prowadzenia co najmniej trzech różnych upraw na gruntach ornych, przy czym uprawa główna nie może zajmować więcej niż 75% gruntów ornych, a dwie uprawy główne łącznie nie mogą zajmować więcej niż 95% gruntów ornych. Jeżeli uważasz, że wniosek już jest kompletny, potwierdź poprawność danych i wyślij wniosek. Teraz powiększymy gospodarstwo tak, aby posiadało powyżej 15 hektarów gruntów ornych. W gospodarstwie jest 24,08 hektara gruntów ornych. Twoje płatności do PPAS i PSTR zajmują aż 20,2% gruntów ornych. Musisz pamiętać, że na elementach proekologicznych EFA 14 i efa 15 obowiązuje zakaz stosowania środków ochrony roślin w okresie utrzymania elementu efa. Ze względu na to, że wymóg posiadania elementów proekologicznych to 5% gruntów ornych, a w tym przykładzie jest ich nieco ponad 20%, pokażę Ci, jak usunąć niektóre elementy efa z zachowaniem oczywiście płatności PPAS i PSTR. Element efa został już tylko na jednej działce. Tak jak wcześniej wspomniałam, zachowaliśmy płatność PPAS i PSTR. EFA zajmuje już tylko 9,18% gruntów ornych. Jednakże zachowujemy wymóg 5%. Co to nam daje? To, że na pozostałych PSTR i PPAS poza działką 67/11 będziemy mogli stosować środki ochrony roślin. Tutaj jest tabela ze wszystkimi elementami efa. W ostatniej kolumnie znajduje się obszar efa po zastosowaniu współczynników, czyli na przykład 1 metr kwadratowy gruntów ugorowanych to w przeliczeniu 1 metr kwadratowy. Natomiast 1 metr rowu to w przeliczeniu 10 metrów kwadratowych i tak dalej. Teraz pokażę Ci, jak wyrysować jeden z najpopularniejszych elementów efa, czyli międzyplon ścierniskowy.
Klikamy zakładkę efa, ikonkę Narysuj, a następnie wybieramy ikonkę Międzyplon ścierniskowy. Geometrię wyrysowujesz za pomocą niebieskiego koralika, przesuwając go po linii granicy elementu efa. Gdy już wyrysujesz cały obszar, zakańczasz podwójnym kliknięciem lewym przyciskiem myszy. Pojawił nam się komunikat, że element wykracza poza granicę gruntu ornego. Możesz go edytować lub pozwolić, by system skorygował ten pomiar automatycznie. Międzyplon ścierniskowy pojawił się na naszej liście elementów efa. Przejdźmy do podsumowania. Jak widzisz, mamy teraz dwa elementy efa. efa 15.1 i efa 14a1. Pamiętaj, że na żadnym z tych elementów efa nie możesz stosować środków ochrony roślin. Na pewno zauważyłeś, że w górnej części ekranu wyświetlił nam się błąd. Mówi nam o tym, że nie wybraliśmy żadnej rośliny, która wchodziłaby w skład międzyplonu ścierniskowego. Naprawmy to. Jak widzisz, błąd zniknął. Jeżeli wniosek jest już kompletny, możesz potwierdzić poprawność danych i wysłać wniosek do agencji. Jeżeli podobał Ci się mój film instruktażowy, subskrybuj kanał lub daj łapkę w górę. Dziękuję za uwagę i życzę Ci powodzenia.